Dzisiaj udajemy się do maszynowni, której stan woła o pomstę do nieba. Chociaż maszynownia to nie wszystko, co zostało z całego kompleksu szybu. Działania społeczników zaowocowały bowiem uratowaniem wieży wyciągowej szybu z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku o ponad trzydziestu metrach wysokości. Sama wieża została wpisana do rejestru zabytków województwa śląskiego siedemnastego maja dwa tysiące osiemnastego roku. Nadmienić należy jednak, co następuje. W tymże rejestrze zabytków od dwa tysiące czternastego roku figuruje cały zespół zabudowań nadszybia. Warto wspomnieć nadto, że kompleks znajduje się w mieście słynącym dawniej z prężnie działającego przemysłu, przy czym dzisiaj sytuacja zmieniła się diametralnie. Na szczęście niektóre elementy dawnej świetności udało się współcześnie uratować jako zabytki techniki oraz architektury. Sam szyb wydrążono pomiędzy tysiąc osiemset osiemdziesiątym a tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym rokiem jako trzeci kopalni węgla kamiennego Laura Hütte. Drążenie dwóch poprzednich rozpoczęto odpowiednio w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym i w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku. Szyby nazwano na cześć tajnego radcy górniczego, wysokiego tytułem urzędnika państwowego w państwach niemieckojęzycznych, Richtera. Z uwagi na rozległość, rejon trzech szybów był tak naprawdę traktowany jako odrębna kopalnia. W szybie trzecim pracowała parowa maszyna wyciągowa wyprodukowana w Eintrachthütte w czasach polskich Huta Zgoda w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Do wszystkich trzech szybów doprowadzono linię kolejową łączącą je z Laura Hütte, czyli po polsku Hutą Laura. Elementem infrastruktury był wiadukt o imponującej wtedy długości trzystu pięćdziesięciu metrów. Przed pierwszą wojną światową szyb trzeci miał dwieście szesnaście metrów głębokości. Gdy zlikwidowano kopalnię macierzystą, majątek przekazano spółce restrukturyzacji kopalń, która podejmowała próby sprzedaży wieży. Sam szyb jest nadal wykorzystywany przez Centralny Zakład Odwadniania Kopalń, stąd przedmiotem licytacji była sama konstrukcja wieży, bez nadszybia. Zakładano również scenariusz, według którego wieża miałaby zostać zezłomowana. Na szczęście, choć przypadków w tym zero, są w tym tylko i wyłącznie działania zaangażowanych aktywistów, do takiego aktu dewastacji nie doszło. Jak to często bywa, pozostaje jedno brzęczące w uszach pytanie. Co dalej?